Zrobimy szybki quiz o witaminie D i jestem bardzo ciekawa, kto z Was będzie znał odpowiedzi na wszystkie pytania. Zaczynamy! Czy witaminę D trzeba przyjmować codziennie? Nie, nie trzeba, ponieważ witamina D nie jest klasyczną witaminą, ona jest prohormonem i jej czas półtrwania wynosi od dwóch do trzech tygodni, a to oznacza, że możemy ją przyjmować dwa trzy razy w tygodniu lub nawet raz na tydzień. Czy zawsze musimy przyjmować witaminę D trzy z witaminą K dwa M K siedem? No i odpowiedź Was pewnie zaskoczy, bo odpowiedź brzmi nie, nie musimy. My sami produkujemy witaminę K dwa w naszych jelitach, ale nie oznacza to, że my nie powinniśmy suplementować właśnie z witaminą K dwa M K siedem. Powinniśmy, jeżeli mamy kłopoty z mikrobiotą, czyli jeżeli na przykład przeszliśmy antybiotykoterapię albo wiemy, że nasza mikrobiota po prostu i tak, i tak potrzebuje wsparcia, że sobie nie radzi. Wtedy warto połączyć. Czy przez całe życie my syntezujemy witaminę D trzy przez naszą skórę? I tu mam na myśli oczywiście działanie promieni słonecznych na naszą skórę. Praktycznie nie, ponieważ w wieku pięćdziesięciu do sześćdziesięciu lat my zachowujemy zdolność syntezy witaminy D przez naszą skórę zaledwie w dwudziestu do trzydziestu procentach w porównaniu do tego, co było w młodości. W jakim zakresie powinniśmy mieć poziom witaminy w naszych wynikach badań? To jest super ważna wiadomość, ponieważ te normy, które my widzimy przy wyniku badania, one są za niskie. Mamy wtedy taki przedział od trzydziestu do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr. To jest stanowczo za mało. My powinniśmy trzymać się w takim przedziale od sześćdziesięciu do setki, a jeżeli mamy różnego rodzaju choroby autoimmunologiczne lub takie choroby kobiece, powinniśmy być w tym przedziale od siedemdziesięciu do stu. Czy łatwo jest przedawkować witaminę D trzy? I odpowiedź Was może uspokoić, bo nie, nie jest to takie łatwe. Musielibyśmy przez dłuższy czas naprawdę przyjmować duże dawki tej witaminy. Jestem ciekawa, ile odpowiedzi znaliście. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach i jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, udostępnijcie to wideo. Niech Wasi znajomi również mają szansę.